Województwo łódzkie jest obszarem pozbawionym dużych, naturalnych zbiorników wodnych. Dla rekreacji i wypoczynku, w tym również żeglarstwa, szczególne znaczenie mają dwa sztuczne zbiorniki – Zalew Sulejowski oraz Jeziorsko.
Cześć, jesteśmy Agnieszka i Marcin Lewandowscy, autorzy bloga Zwiedzaj Cały Świat. Podróżujemy razem z dziećmi. Jest tutaj z nami 6-letnia Klara i 3,5-letni Wojtek.
Mamy przepiękną pogodę i dobre warunki.
Będziemy żeglować po zbiorniku wodnym Jeziorsko oraz po Zalewie Sulejowskim.
Jeziorsko, sztuczny zbiornik na Warcie utworzony w latach 1975-1986, jest największym zbiornikiem wodnym w województwie łódzkim. Administracyjnie leży na granicy województw łódzkiego i wielkopolskiego. Ze względu na wielkość określany jest czasem Sieradzkim Morzem. Na południu sięga do miasta Warta, natomiast od północy ogranicza go tama zbudowana przy miejscowości Skęczniew. Zbiornika to blisko 20 km, a szerokość dochodzi do 3 km. Obejmuje powierzchnię 43 km2, jest więc dwukrotnie większy od Zalewu Sulejowskiego. Jeziorsko jest w sezonie letnim popularnym miejscem rekreacji i aktywnego wypoczynku. Szczególnie malowniczo prezentują się odcinki wschodniego brzegu, na którym podziwiać można kilkumetrowe skarpy i klify. Nad zalewem funkcjonuje kilka portów jachtowych. Największym jest port Jeziorsko w Ostrowie Warckim.
Zalew Jeziorsko to świetne miejsce do żeglowania. My bardzo się cieszymy, że nasze dzieci przygodę z żeglowaniem zaczynają tak wcześnie. Żeglujemy w tej części, która jest żeglowna, bo zalew posiada dwie części, jedną żeglowną, a drugą taką, w której znajduje się rezerwat ptasi z wieloma bardzo interesującymi gatunkami. I jest to obszar objęty ochroną pod hasłem Natura 2000.
Rezerwat Jeziorsko jest największym rezerwatem przyrody na terenie województwa łódzkiego. Obejmuje obszar blisko 2000 hektarów, czyli 20 km² w południowej części zbiornika Jeziorsko. Obszar rezerwatu niemal pokrywa się z tak zwaną cofką, czyli obszarem, który przez część roku pozostaje pod wodą, a skąd woda w pozostałych miesiącach się cofa. Nanoszone przez rzekę żyzne osady zalegają tu, a po spuszczeniu wody i przy rosnących temperaturach zaczyna kwitnąć życie organiczne. Miejsce to staje się idealnym żerowiskiem i miejscem lęgowym dla licznych gatunków ptaków. Stąd charakter rezerwatu faunistyczny, stworzony właśnie dla ochrony ptaków wodnych i wodno-błotnych. Najliczniej ptaki na tym terenie pojawiają się podczas jesiennych przelotów, gdy ich liczebność może sięgać nawet kilkudziesięciu tysięcy osobników. Żeglowanie na terenie rezerwatu nie jest dozwolone, ale podczas pływania po północnej części zalewu okazji do oglądania ptaków nie powinno zabraknąć.
Ptaki odlatują przy brzegu. Widzicie, jak ich dużo? Są białe i czarne, pewnie to są kaczki. Nie. Nie? Właśnie zeszliśmy z łódki nad Zalewem Jeziorsko. Mieliśmy fantastyczny rejs żeglowy po pięknym zalewie w niesamowitych przyrodniczo miejscach. Widzieliśmy ptaki, które ułożyły w pewnym momencie taki klucz, podrywając się do lotu. Było to bardzo piękne. Łódkę zacumowaliśmy właśnie w porcie. Port nad Zalewem Jeziorsko jest też świetnie przygotowany. Są tutaj zarówno miejsca noclegowe, jak i właśnie miejsca, gdzie można wypożyczyć taką łódkę, cumować. Także bardzo polecamy to miejsce, Zalew Jeziorsko, województwo łódzkie.
Już w latach 50. XX wieku od Pilicy na wysokości Tomaszowa Mazowieckiego poprowadzono wodociąg do stolicy województwa. Jednak wobec dynamicznie rozwijającego się miasta bardzo szybko okazało się, że potrzeby Łodzi w tym zakresie są większe. Stąd decyzja o budowie zbiornika, który powstał w latach 1969-1973 przede wszystkim jako rezerwuar wody pitnej dla Łodzi. A główną rolą zbiornika jest retencja, czyli gromadzenie wody i zapobieganie powodziom, jak również rekreacja.
Kwaterujemy się właśnie na naszą łódkę przy zachodzie słońca.
A tu takie spotkanie.
I takie mamy spotkanie z łabędziem.
Tak.
Jesteśmy na łódce i bardzo mi się podoba i dzisiaj śpimy i widzieliśmy szarka, to łabędź.
Zalew stanowi zaplecze rekreacyjne dla mieszkańców Tomaszowa Mazowieckiego i Piotrkowa Trybunalskiego, ale także Łodzi, Kielc, a nawet Warszawy. Ta funkcja rozwija się tu zresztą od początku istnienia zalewu. Zalew powstał w wyniku budowy tamy w miejscowości Smardzewice, a zbiornik sięga stąd aż w okolice Sulejowa, łącznie mając około 17 km długości i ponad 20 km kwadratowych powierzchni. W niektórych miejscach szerokość to ponad 2 km, chociaż średnio nie przekracza 1,5 km. Wymiary, malowniczy krajobraz, urozmaicona linia brzegowa, jak również rozbudowana infrastruktura turystyczna sprawiają, że rozwija się tu turystyka wodna.
Jesteśmy na łódce na Zalewie Sulejowskim. Trafiła nam się bardzo fajna pogoda. Jest to piękny akwen, dookoła obrośnięty lasami. Bycie wśród przyrody w takich warunkach, przy takim zachodzie słońca, takim świetle jest naprawdę fantastyczne.
Żeglowanie po Zalewie Sulejowskim warto połączyć z poznawaniem okolicznych zabytków, jak chociażby romańskiego opactwa cystersów w Sulejowie, czy odkrywaniem lokalnych skarbów przyrody. Do tych ostatnich należy rezerwat Czarny Ług.
Rezerwat zajmuje powierzchnię 2,5 hektara, a celem ochrony jest zachowanie znajdującego się tu torfowiska wysokiego. Większość torfowisk w naszym kraju zlokalizowana jest w zagłębieniach terenu, gdzie gromadzi się woda gruntowa. Są to tak zwane torfowiska niskie. W przypadku torfowisk wysokich, których w Polsce znajduje się zaledwie kilkadziesiąt, na skutek zebrania się grubej warstwy torfu dochodzi do odcięcia od wód gruntowych. Takie torfowisko zasilane jest wyłącznie wodami opadowymi. Większość tego typu torfowisk powoli zarasta, przekształcając się w bór bagienny. Zalew Sulejowski w całości objęty jest ochroną w ramach Sulejowskiego Parku Krajobrazowego. Utworzono go w celu ochrony Doliny Pilicy w jej środkowym biegu, a także cennych przyrodniczo obszarów przylegających.
Zalew Sulejowski stwarza fantastyczne warunki dla żeglarzy. Ale żeglarstwo to nie wszystko. Otaczająca przyroda zachęca do spacerów po okolicznych rezerwatach i lasach.
Większość brzegów zalewu porośnięta jest lasem sosnowym, ale zdarzają się tu również cenne obszary starodrzewia, jak m.in. ten w rezerwacie Twarda.
Jesteśmy w trakcie udanego rejsu po Zalewie Sulejowskim. Zrobiliśmy sobie przerwę, by przejść się po otaczających go przepięknych lasach. Teraz spacerujemy w rezerwacie Twarda na terenie Sulejowskiego Parku Krajobrazowego.
Rezerwat zajmuje powierzchnię 23 hektarów. Chronione są tu lasy grądowe, czyli lasy liściaste z przewagą dębu i grabu oraz bory mieszane, dębowo-jodłowe.
Słuchajcie, a to wygląda jak ślad wilka, jak trop wilka.
Tak, bo to jest drogi.
Ale spójrz, ma bardzo wyraźne pazurki tutaj. Patrz, jakie ma pazury. To nie I ta łapa jest większa niż łapa psa według mnie. A ta wygląda, spójrz, też bardzo podobnie. Aż zrobię zdjęcie sobie.
Ale moja jest większa.
Pokaż. Żeglarstwo to fantastyczny sport, bo pozwala każdemu zbliżyć się do natury, do przyrody, a przez to pokochać i zrozumieć ją. Szczególnie ważne jest to przy podróżowaniu z dziećmi, bo bardzo łatwo pokazać dzieciom, jak bardzo jeden pojedynczy śmieć psuje krajobraz i wpływa negatywnie na przyrodę, jak ważne jest, żeby tych śmieci nie zostawiać i jaki mają wpływ na środowisko. Możemy łatwo pokazać dzieciom, by Że mycie na przykład brudnych garnków piaskiem jest bardziej skuteczne niż używając szkodliwych detergentów czy gąbek. Żeglarstwo pozwala pokazać dzieciom, w jaki sposób można wykorzystywać siły natury i przyrody tak, by dobrze z nią współgrać.
Jeżeli po żaglach chcemy spędzić trochę czasu na stałym lądzie, warto dopłynąć do przystani w Barkowicach Mokrych, a następnie udać się na spacer w okolice wsi Meszcze. Założone zostały tu dwa rezerwaty. Meszcze, chroniący bardzo rzadko spotykany w Polsce las lipowy, oraz Dęby w Meszczach. Ten drugi o powierzchni blisko 40 hektarów robi największe wrażenie ze względu na obecność około 100 dębów, w większości o wymiarach pomników przyrody. Niektóre z nich liczą sobie ponad 250 lat. Zachowany tu starodrzew to najdalej na zachód wysunięty fragment dawnej Puszczy Pilickiej.
Jesteśmy właśnie po rodzinnym rejsie na Zalewie Sulejowskim. Mieliśmy bardzo dużo radości, bo doskonałe warunki, piękna pogoda, widoki, radość sprawiły, że nasz dzień był fantastyczny i szykujemy się zaraz do spania na łódce, dlatego dzieci takie podekscytowane. Wczoraj mieliśmy okazję spać na łódce pod pięknym, rozgwieżdżonym niebem. Dużą część wieczoru zajęło nam wpatrywanie się w piękne gwiazdy, podziwianie gwiazdozbiorów i znajdywanie ich, co bywa trudne w miejskim środowisku, gdzie jest tyle zgiełku i świateł.
W centralnej Polsce położone są cztery duże zbiorniki wodne z dobrymi warunkami do uprawiania żeglarstwa. Poza zalewami włocławskim i zegrzyńskim dwa pozostałe znajdują się w województwie łódzkim. Obecność Jeziorska i Zalewu Sulejowskiego jest atutem na skalę ponadregionalną, zarówno dla żeglarstwa, jak i szerzej, dla aktywnego wypoczynku.